Ukradli mi kabel, ja wiem, z 5 metrów na placu muzealnym. No i podejrzewam, że albo zrobili sobie z tego przedłużacz, albo po prostu wzięli i to gdzieś spalili, bo to jest miedziane, i zanieśli na złom. I teraz dzwonię na złom zapytać, czy przyjmują takie spalone kable miedziane, bo nie powinni przyjmować spalonych, co nie? Czy przyjmują? I jak to władze Wrocławia załatwiły? No bo gdzie on ma spalić? Gdzieś w lesie spalił albo gdzieś w piecu. Zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. <clears throat> To numer wykręciłem. Dzień dobry, proszę panią, w jakiej cenie jest takie kable miedziane spalone, takie cienkie, bez tego? Po ile? Tak. Miedź takie spalone, jak drobne, jak się spali w tym, w piecu czy w ognisku, to jest miedź. Ile to kosztuje kilogram? A odliczacie państwo te zanieczyszczenia, czy nie? No nie, no bo nie, nie, rozumiem, bo to wie pani, różnie w życiu bywa, co nie? No, nie, bo czasem stal normalna, a zanieczyszczenia. Dobra. Dobra, to ja dziękuję. 34, dziękuję. Dziękuję bardzo. Do widzenia. No i jak widać, kupują te takie spalone kable. Jak widać, kupują te spalone kable. Takie, co nie? I to płacą dobrze, bo 34 zł i nie odliczają zanieczyszczeń. Dziękuję.